Witajcie serdecznie, moi drodzy, ja jestem Lucik, a to przed wami Spiral Abyss w wersji 4.5, czyli wersji, w której nie ma co robić poza dosyć udanym eventem. Ale poza samym eventem mam jeszcze Abyssa do dokończenia na pełne gwiazdki. No i muszę powiedzieć, że naprawdę miałem problem z tym Abyssem, z racji, że no, ten Abyss sam w sobie jest upierdliwy. Już sam w sobie fakt, że w Abyssie Abyss polega na biciu przeciwników jak gąbki, gąbki na obrażenia.
My time with Espina has taught me that carrying
Wszyscy wiemy, jak to działa i trzeba dobrze reakcjami tutaj i rotacjami manewrować, żeby to wszystko w miarę nam poszło. Dlatego też ja spróbuję po kilku dniach przerwy od Genshina i w ogóle od nagrywania kanału sobie właśnie tutaj razem z wami przy was sobie ograć tego Abyssa. No, konkretnie chodzi o 12 piętro. A trzeciego chamberu nie dokończyłem, bo się nie chciałem męczyć z tym ostatnim robotem, kurde, on jest taki upierdliwy, ale jego trzeba albo robić plunge atakami, bo tam wiadomo mamy ten wyższy skok za pomocą grawitacji, jaką wywołuje, czyli efekt, który wywołuje właśnie ten boss, ten weteran Archimetric and Cancer Mech. Ewentualnie postać Geo, jak chociażby Zhongli czy Navia. Chociaż Navi jeszcze nie wylewelowałem i nie dobudowałem jeszcze jako taką, więc jej nie wezmę. Natomiast tutaj postanowiłem zrobić Hu Tao Vaporize Team właśnie z Zhongli na czele. Ewentualnie, w sumie zamiast Jelanki. Albo nie, dobra, niech będzie Jelanka. Dobra, czyli Hu Tao Vaporize standardowo chyba sobie wezmę na tej team na drugiej stronie medalu. Już niewielokrotnie mi tutaj spisywał. No i akurat dobrze się składa, bo na tego robota, na tę jego tarczę mi się tutaj przyda. No i Coppelia. Upierdliwa Coppelia, ale wydaje mi się, że tym razem dam radę to zrobić takim teamem, zwłaszcza że Kuki nieco sobie podbudowałem, pod Elemental Mastery głównie, ale leczyć też nie najgorzej leczy, więc z Furiną raczej nie będę miał takiego problemu. No i dobra, moi drodzy, to co, lecimy z tematem w takim razie. Okej.
Let my name go.
Oj, oberwałem.
Committed to memory. Dissipate. I'll settle this. Cut to the chase.
Okej. Gorsze jest to, że trzeba na początku przeżyć, bo ten Pyromag ich tutaj, wiadomo, przełącza ich ten tryb burning.
Speed of light.
Przez co dostajemy automatycznie wpierdziel. Aha, Kuki mi zginęła, nawet nie zauważyłem. Okej.
Roll, roll, roll.
Okej, tak zrobimy.
Our bond is strong. Lightning, incoming with sword.
Okej, przeżyłem. Niewiele brakowało, by mi keqing zginęła znowu, nie?
Speed of light.
Znaczy nie keqing, tylko Kuki mi ostatnio zginęła, dobra. Dobra, jest jakoś na topie to powiem wam. W miarę to sprawnie idzie, nie?
Make yourselves at home.
Okej, nakładam bursta od nowa. Leczonko. Ojoj, jakim cudem nie nałożyłem znaku? Co prawda mogłem zrobić to w przytrzymany sposób. No to już trudno się mówi.
Okej.
Everyone hold it. Cut to the chase.
Teraz zrobimy tak.
Speed of light. Dissipate. Yoo-hoo!
To sobie włączę na chwilę leczonko. Okej, tak będzie lepiej. Tak czy siak ja tego pierwszego chambera zrobiłem, więc tutaj się nie muszę aż tak przejmować czasowo, ale... No upierdliwi są ci przeciwnicy, nie? A tutaj Hyperbloom chyba najszybciej robi robotę w pierwszym tym. Chociaż niektórzy Hyperblooma starali się robić po obu stronach.
Incoming.
Okej, ała. Okej, dobra. No kiepsko mi to idzie, powiem wam, że odzwyczaiłem się od Genshina. Dużo saluców ostatnio ogrywałem. <laughs> No dawaj. Dobra, to już chowam te bursty. Oszczędzam je na następną walkę. Dobra, i teraz mamy Hu Tao.
Things are about to get dicey.
Dobra.
Weave you a verse. Rain outline.
O nie, ja chyba Xingqiu znowu zdjąłem broń, ja pierdzielę. A całkiem nieźle mu wchodzi to zdrowie, nie?
Quietly now.
Żebym jeszcze mi krytowała ta Hu Tao. Zobaczymy zaraz.
Rain cutter, know my sword. Here comes the cash.
Okej. Cancela, tak?
Gotcha. Let me weave you a verse.
No spokojnie zdążę. No. Dwa bursty mi się nie naładowały, chociaż to wie, zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Dobra. Teraz tak, Energy Recharge. Aha, te gnojki. Dobra.
Hello. Let the world come alive! Dissipate.
I tutaj już Physical Keqing chyba wejdzie. Chociaż odpalę może tego bursta.
Don't blink.
A tutaj mamy parę elektro tych dupków, nie?
Everyone hold hands.
Okej, dobra.
My knowledge. Hey! Time to shine.
Dobra, spieszymy się tutaj. O nie, nie chciałem użyć skilla. Bo taka sztuczka z keqing polega na tym właśnie. Co jest, gdzie on jest? Aha, on jeszcze umiera. Taka sztuczka z keqing jest właśnie, że... Okej, czekamy, czekamy na bursta.
My name echo in song.
Shower me with praise. Make yourselves at home.
Dobra.
Stand with me. Hey!
O nie, znowu. Taka sztuczka z keqing polega na tym, że raz klikamy E-skilla, korzystamy z bursta i potem znowu drugi raz E-skilla.
Let the world come alive! Our bond is strong. With sword comes.
Okej, dobra, umierają powoli, umierają.
Got lucky that time.
Kurde, keqing jest wyleczona fest, nie?
Ah.
Aj, kurde, chciałem jeszcze na sam koniec Furiny trochę podleczyć, no ale trudno. Znaczy, głównie Kuki. Kuki tutaj najgorzej się trzyma. A zobaczymy jeszcze.
Quietly now. Rain outlines your fate. Rain cutter. Game's up. Fun's over.
No.
Time to go.
No i zepsułem sobie chyba rotację, nie? Chociaż zobaczymy, może nie będzie tak źle.
The cash. Let me weave you a verse.
No. No chyba kurde nie zdążę, muszę powtórzyć. Aj, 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 już to on robi. Gdzie on jest? Aj, no ja tego nienawidzę po prostu w tym robocie, że on sobie po prostu...
Rain outlines your fate.
On jest magicznie nieśmiertelny.
Witness the power.
Aj, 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 aj. No i weź go kurde teraz zbij w te kilka sekund.
Things are about to get dicey. No, my sword! Let me weave you a verse. See? Higher, higher, pants on fire!
Zdążę? Dobra, zdążyłem, ale ledwo, ledwo. Gdyby nie ta moja spieprzona rotacja, to by poszło lepiej. No ale kurde, tak to jest, jak kurde zrobisz przerwę od Genshina i <laughs> po prostu nie masz tego wyczucia już w postaciach, nie?
Strike a pose! Stand with me! Lightning,
Oj, źle to zrobiłem. Źle to zrobiłem, ja pierdzielę, czemu mi się kolejności pierdzielą? Muszę zrobić tak, muszę odpalić burst Nahidy. Albo to nawet. Teraz to, żeby mi się już te hyperbloomy robiły powoli.
Dissipate! Out of my way! Incoming! Cut to the chase!
Okej. Teraz zrobiłem dobrze tego skilla. W międzyczasie burst Furiny. I teraz tak. Ten tancerz pierdzielony, o kurde.
With sword comes shadow. Stand with me!
On co jakiś czas będzie we mnie strzelać atakami właśnie takimi. Później on do tej kopeli wraca. Kopelia sama w sobie też niestety dużo bije.
Speed of light, I'll settle this!
Chyba będę musiał się wyratować troszeczkę leczeniem.
Let my name echo In song!
Oj, nie wiem, czy ja tutaj... No właśnie, kurde. Ten gościu właśnie, on oddala się, przybliża, oddala się, przybliża. Ja za każdym razem jak się oddala, to trzeba wypatrywać jego ataków, czy on czasem nie będzie nas z dystansu atakować, nie?
Yoo-hoo!
Okej. Też nie mogę w sumie za blisko stać, bo zaraz będę miał... O, wpierdziel właśnie taki.
This might hurt a little.
Okej, teraz to.
<sighs> Don't blink. Nowhere to hide.
Okej, dobra. On znowu będzie do mnie strzelać. Chociaż nie, on się dopiero zbliżył, dobra. Ja podczas bursta chyba musiałem.
Our bond is strong.
Dobra.
Shower me with
Znowu we mnie strzela.
Cut to the chase. Speed of light.
Nie wiem, czy ja go to zrobię w tym momencie. No nie, zabił mi. Ja pierdzielę. Trzeba dobrze to zrobić, kurde. Ja się za bardzo odzwyczaiłem.
Cut to the chase. May I
Patrzcie, jak mi kurde bije jest blisko, nie?
stand with me? Lightning, purify! Don't blink. Time to shine. Nowhere to hide.
Dobra, zdechniesz w końcu?
Incoming. Grow, grow.
Ajajaj.
Hey, got lucky that time. <laughs> Dissipate. Shower me with the Temple of Wisdom. Committed to memory. I'll settle this. With sword comes shadow.
Okej, dobra, zdążę na spokojnie.
Speed of light.
Pod warunkiem, że oj, burst furiny mógłbym. A zresztą. Dobrze jest. Dobrze poszło. Tylko tego bossa teraz trzeba wyczaić. Zacznijmy od tego, żeby naładować troszeczkę ich ataki, tak.
Game's up. Fun's over.
Okej.
Rain cutter.
I teraz tak.
Time to go.
O nie, tutaj cancel ataku chyba nie będę mógł wykonywać.
No, my sword. Busted.
A dobra, chyba mi czasu styknie tutaj, nie? Oj kurde, bursta mogłem zachować na ten, dobra.
Things are about to get dicey.
A ja po prostu mam taki nawyk, że ja po kolei jak widzę bursta, to odpalam, nie? Okej. Okej, dobra. Na spokojnie muszę wam powiedzieć. No i właśnie jak Zhongliego nie macie czy coś, to... O właśnie. Dosyć łatwo, bym powiedział. Poszło, ale pierwsze dni miałem naprawdę ciężko, nie?
Fire, fire, pants on fire! Witness the power of Guhua.
Ja to robiłem bez Zhonga, bez niczego, nie? Tylko po prostu samymi postaciami. I faktycznie samymi postaciami ciężko to ugrać, bo ta tarcza bardzo tam dużo zżera czasu, nie?
O kurde, patrzcie, znowu odnowił tą tarczę. No i sami plunge'ami trochę długo to schodzi, nie? I zhongli, czy jakaś jego postać jakakolwiek.
Rain outlines your fate. Let me weave you.
To już jest coś innego, nie? Normalne ataki też dosyć sporo zajmują czasu.
Cross over!
Pięknie. No i myślałem, że jakąś dużą liczbę cyknę. <laughs> Okej. No i dobra, Abyss, 12 piętro, trzeci chamber jest zrobiony. Jeszcze mojej siostrze muszę pyknąć, ale to już kiedy indziej. Zobaczmy to. Oj, nie to. W sumie wishowanie możemy pyknąć na koniec. O. No i dobra, i tak się prezentuje właśnie. Mam 12 piętro. Jeden z tego nie pokazywałem wam, bo jest dosyć łatwy do ogarnięcia. No mamy Geo Damage bonusa 12, no to właśnie najbardziej irytująca jest tutaj Coppelia, bo ona dużo bije, no i jeszcze jej kochanek, wiadomo, z daleka nas napierdziela kraju. Więc tutaj też jednak tarcza jest dosyć przydatna, bo ciężko się jej ataków wyuczyć. Nawet ja miałem z tym problem, musiałem kilka razy powtórzyć tutaj to, co sami zresztą widzieliście. No i weteran Archimetric Enhancer, dosyć nie miałem na niego pomysłu, jak go tutaj zrobić z tą tarczą, dopóki właśnie się nie dowiedziałem, bo mało dosyć tego bossa robiłem, że trzeba właśnie robić plunge i trzeba robić plunge, ewentualnie geo postacią zdejmować mu tarczę, więc dosyć łatwy boss do ogarnięcia, pod warunkiem, że mamy dobrego tarczownika, nie? Bo tak to unikanie ataków to wiadomo, trzeba na te jego fale uderzeniowe uważać, ale na szczęście on tam zmienia tą grawitację. Dobra, kurczak to wiadomo. No tutaj też, to zwłaszcza jest irytujące. Ta dwójka też zresztą, ale to jest bardziej, bo jak bardziej on wejdzie, to już wiadomo, że nam postać zginie. <laughs> Tutaj chyba AOE trzeba po prostu w tej rundzie napierdzielać. To ja wam mogę powiedzieć. Tego robota też już znamy z Inazumy. Tego maskotki są zawsze najbardziej irytujące. Ale sam sobie Abyss wypadł dosyć prosto, pod warunkiem, że mamy dobrą kompozycję postaci, nie? Trzeba się po prostu tego Abyssa nauczyć, nie? Tyle w temacie, bo jak pierwszego dnia wsiadłem do tego Abyssa, próbowałem go zrobić, to faktycznie miałem z tym problem, bo raz, że odzwyczaiłem się od Genshina, to dwa, że miałem po prostu... No, <laughs> po prostu. Po prostu nie. Dobra, lecimy z tym tematem. Ja sobie tutaj już jakieś tam pity zbudowane w tym Chronicled banerze, bo liczyłem, bo już mi fartownie wypadł, wiecie, Redhorn tutaj. No. Takim losowym random wishem mi kurde wypadł Redhorn, drugi niestety, no trudno. Też dobra broń. Teraz mamy tutaj Claymore pod crit rate'a. Też bym go chciał zdobyć, jakby mi wypadł tak random bullshit. Go.
Ale do czterogwiazdkowej postaci. No i druga Lisa. Dwa razy Lisę dostałem na tym Chronicle Wish Bannerze, nie? Co tu się stało? O! O! Przyjaźń z Deją zaliczyłem. Dobra, mamy już C3 Lisę, ja pierdzielę. Aha, C4, przepraszam. Masakra. Postać, którą nigdy nie zagram. Na samej Dei też dostałem ostatnio konstelację z limitowanego baneru, więc teraz w sumie trzymam gwaranta. Chociaż jednego mogę pyknąć, ewentualnie tutaj sobie zbuduję PT. Bo na Chronicle Wish banerze ogólnie nie chciałem wishować, ale tam stwierdziłem, że ach, do dwóch czterogwiazdkowych postaci, czy tam czterogwiazdkowych rzeczy po prostu sobie powishuję. No i dostałem dwie lisy właśnie, także nie polecam. <laughs> No i nic, tyle. W sumie taki luźny materiał, bo dawno takich luźnych, spontanicznych nie wrzucałem. A bez to dosyć łatwo idzie zrobić, tylko trzeba dużo AOE ataków, nie najlepiej Kazuha do Mono Pyro, ewentualnie właśnie Hu Tao Vaporize, no i Furina z Hyperbloomem keqing, czy Alhaithamem ewentualnie musicie próbować. No i też powinno wam to w miarę szybko pójść, ta pierwsza połowa. Druga połowa Hu Tao Vaporize, czy Mono Pyro, czy kim tam uważacie. I też powinno wam to pójść. A najlepiej do obu teamów wydać tarczę albo dobrego healera i dacie radę, dacie radę. A właśnie, jeszcze się pochwalę, kurde. Patrzcie, co ja tu mam. W końcu udało mi się ten set wyfarmić. Nadal nie jest idealny, zwłaszcza jest piórko do wymiany dzisiaj wyjątkowo, tak zauważyłem. Ja zazwyczaj piórka mam zajebiste. Tak tym razem. No bieda, nie? Tutaj kwiatek też mógłby być lepszy, a tutaj ze względu na dużą dawkę crit rate'a to zostawiłem go, nie? Sans jest mocno średni, ale nie jest najgorszy. Kubek jest zajebisty. A zobaczę, czy jakiś mam lepszy może kubek. Geo Damage bonus. Ten jest zajebisty, ale patrzcie, jak tracę na crit rate wtedy, nie? Ten znowu jest do kitu. Nie wiem, po co ja go. Aha, do Zhongliego chyba jest dobry, popatrzcie HP. Geo Damage bonus tutaj jest do wylewelowania jakiś, tutaj jest do wylewelowania jeszcze. No ale ten póki co jest najlepszy, nie? Ewentualnie ten, ale tutaj znowu crit rate dostaje po dupie mocno. Zresztą możecie zobaczyć sami. Chociaż nie jest tak najgorzej znowu. Ale jednak u Navi, jak nie macie tego 70% crit rate'a, to jest jednak tragedia troszeczkę, nie? No dobra, niech sobie tam będzie. <laughs> Także testy z Nawią jeszcze wejdą. Może kiedyś nawet się z nią skorzystam. Także jeszcze raz komentarz, Lucik, trzymajcie się. Hej!